Witam was serdecznie z tej strony Adrian z kanału jockerfarm i Rolnik z Hollywood. Będziemy testować Mastera z Grassrollu. 1200 litrów plus nadstawka.
Dobra, idź go zgaś ten ciągnik, bo nie da rady tutaj nic myśleć.
Idę zgasić, bo 60 się dociera, a ona sobie chodzi na wolnych obrotach i wiecie sami, że te polskie ciągniki stare to głośne są dosyć. Ile ma ciśnienia? 4,5. Ładnie. O. Niech ostygnie.
A tu na 38 jest ustawiona ta już strona. Tutaj trzeba 1F, odkręcaj tam.
3,8. No.
1F krótka, 1F długa. Tak według na Salmak jest według książki, bo tak sobie spisałem. A tu 38, żeby niby 280 kg na hektar z Salmagu, nie? Dobra, ja już tą drugą też wezmę.
A Mateusz też nam przysłał oświetlenie. Przymocowałem te oświetlenie, ale w tej nierdzewce to dwa wiertła zjarałem normalnie. Bo tata jakieś biedronkowe wiertła kupił, tańsze. I naprawdę jest ciężko wiercić w nierdzewce. Tą dajemy też na F.
Jest? Przestawiłeś jedno i drugie?
Tak, F i F.
Tak, tam też przestawiłeś?
Tak.
Dokręciłeś na dole?
Tak, dokręciłem.
I chciałem powiedzieć, że tu już część przecież saletrosanu ja sam rozsiewałem, bo Adrian przecież przy tej 60 tam cały czas remontował, to ja nie będę czekał, bo miałem czas i ja rozsiewałem i koniec, a on z chłopakami, dlatego
Montowałem, no nic nie nagrałem.
nie ma nagrane saletrosanu w rzepaku, jak rozsiewałem tym.
Coś tam chcę wykombinować, bo za krótkie grzywy są. Zobaczymy, co on tam wykombinuje. Podnosimy. No, tu takie wszystko delikatne jest. 500 kilo dla Perkinsa to... No powiedzą, że jest okej, ale jednak to trzeba uważać. Bo to nie jest przystosowane do tego. O kurde, przejdzie. Musi, idealnie. O, nawet babcia idzie. Podziwia sprzęt nowy. Ale jakoś damy radę. Tata jak tutaj kombinacje alpejskie przeprowadził. Jak się podniósł na turze. Dobrze, że jest tur siłowniki dwustronnego działania, to można podnieść się na turze, bo w Perkinsie tak nie działa.
Wszystko wytrzep z worka! Bo nawozy drogie. Ten dół też mają z nierdzewki całe, widzę.
Ale tak, wszyściutko jest z nierdzewki. No super. Teraz wskakuj tam, bo ja gruby nie weszłem, a trzeba podłączyć, ja tylko haki założyłem, a podłącz resztę.
Aha.
O, bo ty się, nie chciałem się obrudzić około.
Mhm. Cwany jesteś po prostu.
No.
Trochę wam z drona nawet nagram, jak się uda.
No. No i jedź do środka, o to chodzi, nie? O, tam sznurki zostały po worku, zostały po saletrosanie, nie?
O, tutaj jakiś...
Tam się nawinęły, nie? To dorzucili plandekę taką zwykłą, zakładaną, no jakby miało padać, nie? Ale mają za dopłatą w opcji, widziałem ładną na stelażu, stelaż się tu przykręca na te dziury, tu są, i otwieraną, piękną na stelażu taką, no to tamta na stelażu na pewno jest lepsza, wygodniejsza niż taka założona na gumki.
No, no, no.
Tu, że się na gumki zakłada. Ta na gumki to jest tylko takie o, że jakby nie zalało nawozu.
Ale też nie jest złe, no jak to dają, to...
Ale jest uciążliwe ze względu na to, że musisz to zrzucić, później z powrotem jak pierzynę nakładać, jak poszewkę na pierzynę. No to jest takie o prosta sprawa, nie? Oczywiście no, w innych firmach też jest, że trzeba do plandeki ze stelażem dopłacić. No to dobrze, no.
No. To jest opcja.
To jest opcja, nie? Ktoś chce z modernizacji skorzystać i żeby wykorzystać jak najwięcej za tę pulę daną pieniążków, wykorzystać jak najwięcej sprzętu, żeby kupić ten sprzęt, to jest super sprawa, bo kupując zachodnią, to jest praktycznie 1/4 ceny. No to za coś, za resztę kasy można coś znów innego doposażyć do ciągnika, jakiś agregat czy coś takiego.
Mhm.
Więc no w tym wyposażeniu ten siewnik bodajże kosztuje tam 14 czy 15 tysięcy brutto, nie?
W wyposażeniu.
Brutto.
Mhm.
Więc jeszcze jak ktoś jest watowcem, zdejmie sobie te chyba tam 3 czy ile tysięcy, 3000 ponad złotych z tego. W tej nierdzewce, ale tańszy, o ten VAT przynajmniej jest, jeżeli będzie malowany typowo tylko proszkowo, nie? To on tam kosztuje coś tam chyba, nie wiem, 10 chyba netto, czy brutto. Nie, to w każdym bądź razie trzeba się do firmy zgłaszać, na stronę Grasol wchodzić.
O.
Nie, zachodnie teraz, słuchajcie, to nie jest to, co było 20 lat temu zachodnie. Że to było, zanim te Chiny wchodziły ze wszystkim na świat, to i ta stal była inna.
To...
A teraz zachodnie to tylko jest ten napis.
No.
Ale co do materiałów, to już nie jest to, co było 20 lat temu. Dlatego zobaczcie te 20-30 lat wstecz, te stare rozsiewacze jakiejkolwiek firmy zachodniej i one dalej służą, nie? A teraz kupując nowe, to już nie jest to, to już jest cięższe, już nie spełnia warunków Ten materiał, z którego jest produkowana maszyna.
No.
No to też trzeba się zastanowić. A cena jest wysoka, oczywiście cena jest wysoka, bo jeżeli jest modernizacja i pieniądze, te firmy cały czas tak sobie myślą, że jak rolnik dostał, to nie są jego pieniądze, tylko to są nasze pieniądze i on nie może marudzić, tylko ma kupić i te pieniądze nam przeznaczyć. Nie, to lepiej sobie przeznaczyć, taki młody, jak chce mieć dużo sprzętu, a dostanie dofinansowanie, to niech sobie kupi na początek polskie produkty, ileś kilka, a nie tylko za tę modernizację dwa i już nie ma kasy.
No.
No.
Ale to też teraz tak trochę będę mówił, bo będą pisać, że nie ma co porównywać polskich do zachodnich. No nie ma co porównywać, ale niektórych nie stać na zachodnie, to kupują polskie.
No pewnie, że nie ma co, no.
Trzeba czymś robić przecież.
No a znów, żeby skorzystać z modernizacji, no nie kupi przecież używanego, bo to nie wchodzi w grę.
No.
Musi być nowe.
Dobra, ja się biorę za podczepianie. Wałek, WOM. O.
Dobra.
O.
Jest.
Tu. I
I na dole. No. A wałek podczepiłeś?
tak.
A światła?
Światło jeszcze nie.
Gdzie to światło? Tu jest tu.
Rozsiewacz podczepiony, podnosimy go. O, jeszcze. Jeszcze rozkręcić trzeba.
No ja nie będę, bo się koło...
No dawaj. Zmieścisz się.
Nie, bo koło mnie upierdolę się.
Nie upierdolisz się.
Dobra, wyjdź stąd. Ja sam sobie
Do mnie.
Co?
Do mnie. O, dzięki. Mocowanie do wspomagania. O. Dokładnie, mocowanie do wspomagania. Taka metalowa część, która nam brakowała. Bo Maćkowi dałem do jego wspomagania ode mnie. Działa.
No! Tak, tak, zasuwy! Czekaj, nie włączaj! Poczekaj!
No.
Nie ruszaj! No!
Zamykać zasuwy?
No! Dobra, ja nie wiem teraz, czy zamknąć, czy nie.
To puść.
Weź opuść, zobaczymy. Jest otwarte.
Teraz.
Zamknięte. W którą stronę otwarte?
Tą zamknięte, tą otwarte.
Dobra, a tam otwarte. Dobra, zamknięte.
Dobra. Jedziemy siać nawozy. Perkinsa już odpalił.
Musimy podnieść się na turze. To dosyć mocną do końca. Nożyk nam się zgubił, mamy taki lichy trochę. Ale. O. Tyle już wysiał nawozów, że tylko zostawił mi końcówkę. Bo praktycznie cały czas przy tej 60 grzebałem i grzebałem z chłopakami, a tata w międzyczasie siał i RSM rozlewał. Więc u nas zbytnio wam nawozów nie nagrałem. Kiedy tata siał, to akurat my cały czas robiliśmy przy 60. No ale chociaż teraz jeszcze uda mi się nagrać wam, jak rozsiewamy tym nowym rozsiewaczem. Zobaczycie, jak pracuje. Tata jest dosyć zadowolony z niego. I już będziemy musieli go oddać. Praktycznie co, jeden film tylko nagraliśmy, bo idziemy 60 odpalić. Idziemy siać nawozy, a ona niech sobie chodzi. Nagrywam trochę dronem, ale powiem wam, że ten telefon nie daje rady obsłużyć tego drona.
Rozsiejemy w rzepaku moim zdaniem.
Na który rzepak? Tamten polecisz?
Nie, tam pojadę.
Dziadkowy?
Tak. Co?
Polecę zobaczyć pszenżyto.
Pszenżytko fajne jest dosyć.
Teraz pokażę wam dronem pszenżyto. Lecę na pszenżyto nasze. No, pszenżyto fajne. Nie masz takich placów jak pszenica.
No i tam na rzepak pojedziemy, leć jeszcze z nim zdążysz.
No. No lecę, już jestem.
Gdzie, na rzepaku?
No, tu jestem. Nie, tu nagrywam was.
Gdzie ja go nie widzę. Uważaj tu na druty, bo już skrzydełek zapasowych nie masz.
Jestem na 80 metrach, druty mi nie przeszkadzają.
Przydałby się talerz graniczny, to by...
Nie talerz, tylko ekran bardziej.
Ekran, tak, ekran.
Bo talerz jest tam komplikacja trochę, bo zawsze to wychodzenie.
A, zdejmuj, mamy tam w Amazonce i to próbowaliśmy zrobić. Powiem wam, że na talerz graniczny fajnie, no tam no ale trzeba wszystkie pola by było objechać jedną stroną, żeby później środek dopiero znów talerz zmienić. No to trochę jest udręki.
No i co? I tutaj nie możemy obornika nawieźć, bo zaraz jakaś obwodnica będzie, S6, dziadek, oczywiście dziadek dostanie pieniądze.
No nie my.
Nie my. No i nie ma sensu.
Dziadek trzyma rękę na polu.
Da rękę na tej kasie i nie ma sensu to obornika wozić, bo jeżeli za rok już mogą wejść z inwestycją, to po co ten obornik, nie? Tak byśmy wzbogacili, bo byłoby czym nawieść, nie? No i teraz, żeby bez tego ekranu i bez talerza, to po prostu no, muszę obniżyć, no żeby sąsiadowi nie nawozić, nie?
Obniżyć.
No i tak nie jest takie to idealne, te obniżenie, no ale no zawsze jest coś, nie? Raz w koło się obniży, zobaczcie, obniżyłem, żeby tam nie rzucało, co? Obniżyłem, nawet troszkę jeszcze, no i idzie, no do krawędzi tam trochę, coś tam, może jakaś granulka przeleci, no to tam i można by było tego uniknąć, po prostu wziąć taką pleksę, Adrian by musiał z boku lecieć <laughs> i od pleksy by się odbiło z powrotem, nie?
Nie, nie sypie, nie? Elegancko. Daję. <laughs> Można...
No ale dajcie spokój, no przecież Wojtek jak chciał, to też tak samo mu pewnie przeleciało do mnie.
No.
Rzepak dostaje w czystym składzie 190. Wystarczy.
Gdzie?
Pszenica dostała 180, a mówię o azocie, nie?
Żyto 160, a?
A żyto 160, bo tam jest przecież hybryda. A no zostać u nas on nie zostanie, bo mam tą Amazonkę, nie?
No co byśmy sprzedali Amazonkę?
Ja nie będę sprzedawał Amazonki i dopłacał znów do następnego produktu.
No.
Nie, już ta Amazonka tak jak ten John Deere. Muszą się zedrzeć, jak to się mówi, nie? No. Dopiero co kupiłem drugi rok, Amazonka jest... Mam pełną tabelę i w tamtym roku fajnie mi się rozsiewało.
Musiał stanąć, bo ja muszę złapać drona. Już bateria.
No. Czekaj, tylko już przejadę w poprzek. Najwyżej spadnie dron, no. Trzeba było pokazać, że jest ładnie wypoziomowany.
Ja nagram trochę cię z tego, z dworu chyba.
No. Jest ładnie wypoziomowany. Bo tu jest cały też pic, żeby wszystko elegancko tam leciało. Tam jest z boku taka strzałeczka wahliwa z podziałką i ona musi się po prostu styknąć, żeby nie może być rozsiewacz zarzucony na ciągnik, bo wtedy rzucać będzie nie 15, tylko 21 metrów, lub obniżony, tak jak ja to zrobiłem, tak mogę tylko zrobić sobie przy pierwszym objeździe pola, nie? A resztę już ścieżek trzeba go podnieść, nie? Także Adrian, idź na dół.
Idę na dwór. Na.
A, kurde! Lebele, ała! Jak to wali! Jakby batem. Ale ucieka do góry, sami widzicie. Strasznie ucieka do góry. Za niedługo skracanie będzie, chociaż jest zróżnicowane znowu, bo przez tą cholerną suszę przy siewach były powtórne wschody po prostu. I teraz trzeba patrzeć na większość uprawy, a nie na poszczególne rośliny, które są po prostu wystrzelone, większe, bo gdzieś tam więcej wilgoci złapały, od razu wyszły na wierzch. Obsada jest lepsza niż w tamtym roku. O i tak pracuje John Deere z rozsiewaczem Grassroll. Kurde, on tak szybko jedzie, że ja fest nie zdążę. Telefon muszę złapać, bo zgubię. Jak saletrę siał czy mocznik, to nie bałem się podchodzić, a teraz? O, kurde, po dupie dostałem znowu. Co? Wysiał wszystko? O! Sami widzicie, zobaczcie, jak ładnie równo się sypuje. Jak i lewa komora i prawa komora praktycznie ma tyle samo. Czyli dobrze wyregulowane są te oto miarki do odmierzania.
Tu są siłowniki dwustronnego działania, więc tylko operuję jednym zaworem, nie? W Amazonce są siłowniki jednostronnego działania, z powrotem je ściąga sprężyna. Więc mam podłączone pod dwa zawory i mogę sobie tutaj wtedy w Amazonce wyłączyć czy jeden, czy drugi. Tu w Grassrollu po prostu włączam i wyłączam obydwa talerze, obydwa siłowniki jedną sekcją. Ale żeby zawór jest tam, trzeba się wychylić, jest tu akurat jest pod ręką i po prostu, żeby czy prawy, czy lewy talerz był otwarty, to trzeba zamknąć odpowiedni tam zawór kulowy, nie?
Ale tu na pewno nam się nie otworzy, jak ktoś ma po prostu, nie trzymają zawory, to w Amazonce potrafią się otworzyć same klapy.
No. No, dokładnie ten już jest wypracowany pierwszy i on nie trzyma i sprężyna otwiera go.
No jak tata jeździł z saletrą, to często gęsto się otwierało po prostu to. Popuszczał zawór i otwierało się.
No.
Dlatego później już tak trzeba cały czas wajchą co ileś tam.
Tak, i tam nie ma zaworu kulowego, żeby odciąć dopływ oleju. Mateusz z firmy Grassroll, czyli syn Właściciela, a może i współwłaściciela, jako on już jest, nie wiem, prosił Adriana, że przyślą go, żebyśmy porozsiewali nawozy. Ja dużo porozsiewałem, tylko Adrian, ja nie będę sam sobie nagrywał, tutaj gdzieś latał, jak on, jego nie ma, bo gdzieś jest na wyjeździe, albo gdzieś jest przy tym ciągniku, to niestety ja robię, bo ja nie mogę, u mnie nie może coś czekać, jak jest okno pogodowe. Muszę tą pracę wykonać. I dużo go minęło, tak jak mówię, rozsiew saletrosanu go minął, rozlewanie RSM-u praktycznie go też minęło, bo rozlewałem praktycznie RSM w deszcz i sami widzicie, nie ma żadna roślina, czy to ozimina, czy rzepak, nie ma żadnych poparzeń.
W deszcz. Poparzeń. No.
Bo od razu na bieżąco było spływane. To jest uciążliwe, bo wszystko się marze, w ciągniku szyby zaczynają parować, ale...
O, akurat nie ma, nie?
O, akurat. No rzeczywiście.
O, zarąbiście wyszło.
No, widzicie.
Całe pole. Ty, no wcale dużo nie zostało. Ja myślałem, że... Powiem ci tak, mniej zostaje niż w Amazonce.
Nie, no to tutaj widzisz, o, tylko w tych narożnikach jeszcze trzeba było... Poczekaj, bo ja puściłbym.
Je, czekaj, stuknie mi puścisz. O!
A resztę, jak to się mówi, co się nie naje, to się nie naliże, nie? No i bardzo dobrze. Nie, tak samo tylko jak w Amazonce wychodzi, nie? No troszeczkę inna konstrukcja jest. Ja mi się wydaje, że to jest tak podpatrzone.
Nie, w Amazonce tu się strasznie ona jest szersza i mniejszy kąt jest po prostu, nie? Sypu.
Tak, ona jest szersza po 10 cm z każdej strony.
Tu jest lepszy kąt sypu i fajnie nic nie zostaje na ściankach.
Jest dokładnie, zobaczcie. Amazonka jest, jak zaczepie, jest równo z kołem. Tu. Przy tych nadbudówkach, co mamy, to wchodzą mi 3 baksy 600-kilowe saletry. Tutaj wchodzą 3, ale 500 kilowe i jest szubaty. 3 wejdą. Bo tak miałem zasypywane wcześniej, kiedy Adrian mi pomógł, trzeciego wsypać, ale nagrać ze mną nie był saletrosanu, jak rozsiewałem, nagrywać, bo po 3 woziłem. Tak jak mówiłem, w opcji trzeba dokupić sobie wałek. Oni tego nie mają, może u nich jest, nie wiem. Ale my, wałek po prostu to jest nasz od rozrzutnika, co do rozrzutnika kupiłem, bodajże 90 i 250 Nm nie musi być, tu nie ma obciążenia. No.
Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.
Także od firmy Graslo to mieliśmy 5 lat temu zakupioną talerzówkę 3.7X i jej Wojtek, pan Wojtek teraz ją 3.15, przepraszam, Xa.
Poleca Rolnik z Hollywood. Talerzów 3,2 chyba. 3,15 i...
I pan Wojtek teraz ją Zetorkiem użytkuje, bo ja przecież mam tam inny sprzęt i ta talerzówka przecież spełniała wymogi. To wprowadzili na rynek, udoskonalili, bo to już jest pod nazwą Master, już któryś tam rok jest już udoskonalane i ten rozsiewacz nie jest, można powiedzieć, nie jest,
Nie ma co porównywać z Amazonką, ale na polski wyrób jest naprawdę fajny.
no, także można polecić. Także trzymajcie się.
Dobra.
Pozdrawiam was wszystkich.
Pa, pa.
Pa, pa!